Życie jest cudowną przygodą, którą w pełni doceniam. Każdy dzień jest dla mnie darem pełnym możliwości. Odkrywam piękno i magię w każdym momencie. Jestem wdzięczna za wszystkie doświadczenia, te dobre i te, które uczą. Przyciągam do swojego życia radość, miłość i obfitość. Z entuzjazmem witam każdy nowy dzień. Czuję głębokie połączenie z życiem i wszystkim, co mnie otacza. Pozwalam sobie na spontaniczność i cieszę się chwilą. Moje serce jest otwarte na wszystkie dary, jakie niesie życie. Każda chwila jest cenna i staram się ją w pełni przeżywać. Moja wartość jest niezbywalna i tkwi we mnie. Jestem godna bezwarunkowej miłości i akceptacji. Wybieram myśleć o sobie z życzliwością i zrozumieniem. Uznaję i doceniam wszystkie swoje osiągnięcia, nawet te najmniejsze. Pozwalam sobie na bycie niedoskonałą i kocham siebie za to. Moje potrzeby są ważne i zasługują na uwagę. Jestem swoim najlepszym sprzymierzeńcem i zawsze będę przy sobie. Otaczam się myślami i ludźmi, którzy mnie wspierają i kochają. Moje serce jest pełne miłości do samej siebie. Z każdym dniem moja pewność siebie i miłość własna rosną. Życie jest pełne niespodzianek i jestem na nie otwarta. Dostrzegam piękno w prostych rzeczach. Czerpię radość z małych przyjemności każdego dnia. Jestem wdzięczna za zdrowie, bliskich i możliwości, jakie mam. Z ufnością kroczę przez życie, wiedząc, że wszystko dzieje się po coś.
Przyciągam pozytywne doświadczenia i wspaniałych ludzi. Moje życie jest pełne sensu i celu. Energia życia przepływa przeze mnie swobodnie i radośnie. Z otwartym sercem przyjmuję wszystko, co życie mi oferuje. Kocham żyć i życie kocha mnie.